Katotalibów jest już mniej niż trzydzieści procent. Jest tam jakiś urząd statystyki Kościoła, no i ów urząd liczy owieczki, żeby pokazać tym łachudrom, tym pasi brzuchom i pasożytom, ludziom, którzy w życiu nie zarobili złotówki uczciwie, to żeby jakby państwa korciło, jakby, nie wiem, coś tam, to niech państwo znajdą sobie alternatywną rozrywkę dziewiętnastego października w niedzielę.
Kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Subskrybując, pomagasz nam się rozwijać.
Dzień dobry, dzień dobry, witam Państwa bardzo, bardzo serdecznie. To powinno być słowo na niedzielę, ale dzisiaj jest sobota, notabene chyba ostatnia tak piękna i ciepła, gdzie temperatura dochodzi do trzydziestu stopni. A dlaczego słowo na niedzielę? No otóż, drodzy Państwo, ważny komunikat Komisji Episkopatu Polski, bardzo wręcz ważny komunikat, w którym wzywa się wiernych, stawiennictwo obowiązkowe, przybywajcie, siadajcie, klękajcie, no w, wszystko, co się z tym wiąże. dziewiętnastego października, drodzy Państwo, to jest ta kluczowa e, dla e, polskiego epidiaskopu e, data, data, w trakcie której, drodzy Państwo, nastąpi liczenie katoli. Fajne, prawda? Raz do roku, czy tam raz na dwa lata, oni mają jakąś tam pracownię badawczą, nie wiem jak, nie wiem zresztą jak to jest opracowywane. Jest tam jakiś urząd statystyki Kościoła, no i ów urząd liczy owieczki, a raczej baranów, wszystkich tych, którzy kładą beznamiętnie, bezrefleksyjnie na tacę. No i właśnie, żeby się policzyć, to wymyślili sobie, że zrobią to dziewiętnastego, czyli w niedzielę. Na pewno niedziela, bo dwudziestego jest, dwudziestego października odbierają u mnie w gminie elektrośmieci. O, to zapamiętałem. dziewiętnastego października, drodzy Państwo, jak ktoś się czuje katotalibem, no to powinien bez względu na pogodę, przeciwności losu, zaminowany teren, złapaną gumę, chociaż złapaną gumę to tym bardziej, <laughs> ale nie tę. Powinien, drodzy Państwo, stawić się, zasiąść i dać się policzyć po prostu. Co Państwo na to? No ja mam nadzieję, że nikt nikomu nie broni pójścia sobie do domku z patyczkami. Natomiast, szanowni Państwo, moja <laughs> serdeczna prośba, żeby pokazać tym łachudrom, tym pasi brzuchom i pasożytom, ludziom, którzy w życiu nie zarobili złotówki uczciwie, to żeby jakby państwa korciło, jakby, nie wiem, coś tam, to niech państwo znajdą sobie alternatywną rozrywkę dziewiętnastego października w niedzielę. Dlaczego? Otóż dlatego, że z roku na rok, szanowni państwo, coraz mniej tych owieczek tam przychodzi. Okazuje się, że się bardzo szybko laicyzujemy, co mnie jako człowieka, który od trzydziestu lat walczy z tą czarną hołotą, z tym plugastwem i wszystkim, co robią razem z ich haniebnymi czynami, mnie to cieszy. Cieszy o tyle, że no, Polacy powoli otwierają oczy, tak, reflektują, że jednak no, taki Klecha, no to nie jest przedstawiciel tego tam na górze, tylko, tylko to jest zwykły luj po prostu, menda w czarnej sukience, której zależy na tym, żeby się nachlać, naćpać i uchać. Jak się da, to, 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 to kolegę na zakrystii, jak się, jak się nie da, to ewentualnie kobietę, chociaż kolegę jest wygodniej, bo to nie grozi niechcianą ciążą. No, w każdym razie, szanowni państwo, te statystyki ościoła, które oni sami prowadzą, no, przyprawiają naprawdę o uśmiech na twarzy, leją miód na moje i zakładam państwa serca. Dlaczego? No dlatego, drodzy państwo, że według ostatniego badania tych atoli, a raczej katotalibów, jest już mniej niż trzydzieści procent. Dokładnie tam dwadzieścia osiem z, z ogonkiem procent ludzi aktywnie uczestniczy w tych wszystkich czarach, marach, a tam tam w każdą niedzielę, tak, tam taki szaman staje w takiej kolorowej sukni, najczęściej to niedziela, więc trzeba lepszą sukienkę założyć, no i, i tam odprawia te swoje wiadomo co. No w każdym razie jest już korzystających z usług tych, tych szamanów, tych plugawych postaci mniej niż trzydzieści procent. Tak więc no, jasno to pokazuje, szanowni państwo, rozdźwięk między tym, jak na siłę niemowlęta są kropione, prawda, i stają się z automatu atolikami. No, a okazuje się, że jednak w dorosłym życiu ludzie jednak idą po rozum do głowy i super. Ehm, jeszcze ciekawsze dane to są te, które tam dotyczą tych niuansów. Otóż, drodzy Państwo, ci, którzy przyjmują wafelek do ust, co, co niedziela regularnie, no to tych to w ogóle już jest tyle co nic. czternaście, szanowni państwo, procent idzie na, na wafelek w niedzielę i, i, i go sobie tam chrupie, więc no to pokazuje jeszcze bardziej, jak spada takie, można powiedzieć, emocjonalne zaangażowanie w to, w te wszystkie bzdety, które oni tam opowiadają, tak, tylko po to, żeby wyciągnąć z człowieka kasę. Dobre dane. Nie jesteśmy jeszcze Hiszpanią, ale na to nie pozwala niestety rząd. No, jest jedna, jedyna Barbara Nowacka, tak, która z tą czarną szarańczą walczy. Państwo wiedzą, jak, jak się miewa komisja majątkowa, tak, i, i pracę komisji pod wodzą Kosiniaka-Kamysza i jak się ma do tego program wyborczy Platformy Obywatelskiej i ich sto konkretów. No, nie ma się nijak. Wydaje się, że w tej walce z czarną zarazą po prostu rząd się poddał. Cieszmy się i chciałbym powiedzieć, módlmy się <laughs> o to, żeby tego dnia, o to, żeby tego dnia po prostu te przybytki ich, przybytki opowiadania baśni z mchu i paproci, mącenia w ludzkich mózgach, manipulacji, oby te przybytki świeciły pustkami, bo może wówczas to im da trochę do myślenia i nawet takie gnidy wcielone jak Jędraszewski czy inni nie będą drzeć mordy o to, że jest na przykład edukacja zdrowotna w szkołach i nawoływać publicznie do tego, żeby dzieci wypisywać. No, czasu na wypisanie dzieci zostało coraz mniej. Ja żałuję tylko jednego, że ugięła się przed Donaldem Tuskiem Barbara Nowacka, w związku z czym jest to przedmiot tylko fakultatywny, a więc nie jest obowiązkowy, nie ma z tego oceny, chociaż powinna być, a udział powinien być obowiązkowy. Drodzy rodzice, drodzy dziadkowie, wytłumaczcie to w prosty sposób swoim dzieciom, a będą tam chodzić. Ja tak zrobiłem i, i z tego się bardzo, bardzo cieszę, bo jak usłyszałem, nie będę chodzić, bo to jest na pierwszej lekcji, czy tam na ostatniej, a więc wolę pospać albo w, szybciej się zerwać z budy, no to by wystarczyło jedno, ale wiesz, że Kościół katolicki i, i, i ci w czerni, w czarnych sukienkach z boki, to oni zakazują na to chodzić. No i skoro z boki w czarnych sukienkach zakazują chodzić, to to nie trzeba było już dwa razy powtarzać. W takim razie usłyszałem odpowiedź, ja Tatusiu, będę chodzić. No i <laughs> różne są metody. Ja mam o tyle wygodniej, drodzy Państwo, że u mnie od pokoleń rodziny są niekropione, niewierzące, niechadzające. U nas śluby tylko cywilne, pogrzeby tym bardziej z mistrzami ceremonii, państwem Słowikami, którzy chowali między innymi Szpilmana tradycyjnie. No i nie ma nas w żadnych rejestrach, tak, więc no, jesteśmy czyści. Od najstarszego do, do najmłodszego. Taka dziwna rodzina. Ja się cieszę, <laughs> nie ukrywam. Więc, więc mnie jest łatwiej, bo wiadomo, że nie ma po prostu żadnych sukienkowych w życiu rodzinnym, tak? Nikt nie przychodzi po żadną kolendę czy inną zaleską, nikt Control Alt Delete nie pisze na, na drzwiach. No nic z tych rzeczy. Żadnych komunii, sruni, a po prostu wychowanie na racjonalne umysły od małego dziecka. A, tak więc y, przypominam, dziewiętnastego października, krytyczna data <laughs> w życiu polskiego Kościoła katolickiego. Nie idźcie tą drogą, jak mawiał Aleksander Kwaśniewski, a za to bardzo proszę, żeby Państwo poszli tą drogą, zaczynając od klawisza subskrybuj, o co bardzo, bardzo proszę. Potem jest ten kciuk w górę, a na koniec fajny komentarz. Bardzo mi zależy, bardzo będę wdzięczny, a jeszcze bardziej będę wdzięczny i ja, i Adam, jak Państwo jeszcze w wolnej chwili. No dziś pogoda to raczej na t-shirty z batyrem i z hasłem, ale od wtorku to już ma być pogoda na nasze bluzy i to z kapturami, więc też zapraszam. Antyprawak kropka p l, drodzy Państwo, czyli nasz sklep nie tylko z, z, ze śmieszną odzieżą, z antyprawacką odzieżą, ale także literatura, w tym oczywiście cała seria książek profesora Stanisława Obirka z Sodomą na czele, także kubki termiczne, no czego tam nie ma, parasolki, torby, torebki, a na pewno każdy coś dla siebie znajdzie. Antyprawak kropka p l serdecznie zapraszam, ponieważ jak pewnie Państwo się domyślają albo już wiedzą, robiąc zakupy na antyprawak kropka p l Państwo bezpośrednio wspomagają rozwój naszego kanału.
checkpress kropka p l. Nie lękamy się pisać i mówić o faktach.